Opowieści niezwykłe. Co przeczuwasz, kocie? Czyta Sylwia Niezapominajka. Kiedyś uratowałam małego kotka, którego ktoś chciał utopić w jeziorze, a teraz on mi się odwdzięczył. Słyszeliście? Ania zatrzymała się nagle i uniosła palec do góry. Przystanęliśmy z mężem i zaczęliśmy nasłuchiwać. Po krótkiej chwili do naszych uszu dotarł jakby słaby jęk, czy raczej pisk, który z każdą chwilą się nasilał. To chyba kot miauczy, stwierdził Janusz, mój mąż. Pewnie się marcuje, zażartował. W czerwcu? Zgasiłam go. Tata ma rację, to kot, zawołała nasza 10-letnia córka. Teraz wyraźnie słyszę miauczenie. Szliśmy w kierunku jęków stworzenia, które żałośnie wzywało pomocy. Przyspieszyliśmy kroku i tak prawie biegiem dotarliśmy nad brzeg morza, jeziora, przepraszam. I wtedy na jednym z kamieni w wodzie zobaczyliśmy łepek kotka, który mokrymi łapkami wdrapywał się na jego szczyt. Ojej! Zawołała Ania i pobiegła wyciągnąć biedaka z topieli. Mamo, zobacz, ktoś mu przywiązał kamień do nóżki. Dlatego nie mógł wyjść z wody, mówiła z płaczem. Faktycznie, kot miał obie nogi splątane sznurkiem, który z drugiej strony obwiązany był spory kamyk. Co za draństwo, zawołałam oburzona. No, jak tak można? Zaraz zdjęłam z szyi apaszkę i owinęłam nią drżącego kociaka. Mamo, tato, weźmy go, proszę, zaczęła błagać córka. A my z mężem wymieniliśmy tylko ze sobą krótkie spojrzenia. Uratowaliśmy mu życie, więc jesteśmy za niego odpowiedzialni. Ania zaczęła nas emocjonalnie szantażować. Tak was proszę. A kto będzie się nim zajmował? Przecież zaczęły się wakacje i ty zaraz jedziesz na kolonię, przypomniał Janusz. Ale my nigdzie nie wyjeżdżamy, powiedziała Ania. Oho, widzę, że już się zawiązała kocia koalicja. W takim razie nie ma dyskusji. Chodź, kocie, z nami. Ale najpierw trzeba go zawieźć do weterynarza, dodał surowo mąż. Na szczęście kot był zdrowy i mimo wszystko w dość dobrym stanie. Przylgnął do nas i od razu, najbardziej chyba do mnie, jako szefowej kuchni. Nie podobało się to do końca Ani, która czuła się jego panią.
Przecież to ja ciebie wyciągnęłam z wody, wypominała mu, gdy zeskakiwał z jej kolan, by umościć się na moich. Kot został nazwany Ramzes ze względu na dumną minę, z jaką na nas patrzył. Miał w sobie tyle wdzięku i dostojeństwa, że imię faraona pasowało do niego wprost idealnie. Nie ukrywam, że ja też bardzo się do niego przywiązałam. Po wyjeździe Ani na kolonię czułam pustkę. Tym bardziej, że Janusz też na kilka dni musiał służbowo pojechać do Warszawy. Podsuwając kotu co lepsze kąski, obserwowałam, z jaką elegancją je spożywa. Potem Ramzes wskakiwał mi na kolana i mruczał z zadowolenia, aż w końcu zasypiał. Dzięki kotu nie doskwierała mi tak samotność. W pewnej chwili przyszło mi nawet do głowy, że już nie wyobrażam sobie życia bez tego stworzenia. Kot też mnie obserwował. Widziałam, jak wodzi za mną wzrokiem, gdy krzątam się po kuchni, ale nigdy się nie narzucał. Przychodził się poprzymilać, gdy widział, że siadam na kanapie. Wiedział, że dopiero teraz mogę się z nim pobawić, albo po prostu wolno mu się ułożyć na moich kolanach. Kot rósł i najwyraźniej dobrze mu było z nami. Stał się członkiem naszej rodziny i on chyba też traktował nas jak swoich pobratyńców. Popatrz, mamo, Ramzes już nie siada ci na kolanach, tylko na biuście, zauważyła któregoś dnia Ania. A to świntuch! Udał oburzenie mój mąż. Ale w końcu to kocur, więc nic dziwnego. I tam kocur, roześmiałam się. Sam go zawiozłeś na kastrację. Ja też bym tak chciał, rozmarzył się mój małżonek. To znaczy nie na kastrację, tylko tak się kłaść na biuście. Zaczął prostować. Wszyscy wybuchnęliśmy śmiechem. Ale potem pomyślałam, że faktycznie Ramzes jakoś inaczej się ostatnio zachowuje. Gdy tylko leżałam na kanapie, zwierzak wskakiwał na mnie i kładł się na mojej lewej piersi. Ciekawe dlaczego, zastanawiałam się. Pewnie z powodu odgłosu bicia serca. I chyba zapomniałabym o całej sprawie, gdybym któregoś dnia nie podsłuchała rozmowy starszych pań, które w poczekalni u lekarza rozprawiały o chorobach, bo o czymże innym. Staruszki licytowały się w ilości schorzeń i liczbie przebytych operacji. Prawdę mówiąc, nie mogłam tego słuchać, bo każdą dolegliwość opisywała w najdrobniejszym szczególe. Jednak musiałam, bo obie panie najwyraźniej miały ciężką wadę słuchu i mówiły bardzo głośno. W pewnym momencie jedna z nich powiedziała, że pies wyczuł u niej raka.
Cały czas lizał ją po ręce ze znamieniem, na które ona w ogóle nie zwracała uwagi. Jednak dla świętego spokoju poszła do dermatologa i ten zdiagnozował nowotwór skóry. Na szczęście stadium choroby było dość wczesne i została wyleczona. Ja też już gdzieś słyszałam, że zwierzęta wyczuwają śmierć, potwierdziła jej rozmówczyni. Ta historia dała mi trochę do myślenia. Oczywiście nie podejrzewałam, że mogę mieć raka. Miałam dopiero 36 lat. Mimo to postanowiłam zrobić badania kontrolne. Ale przede wszystkim USG piersi. Nie bałam się, idąc na USG, a jednak kiedy lekarka jeździła głowicą urządzenia po moich piersiach, poczułam niejasny niepokój. Zmiana jest niewielka, ale nie wygląda mi to dobrze, orzekła w pewnej chwili pani doktor, a mnie zaschło w gardle. Potem powiedziała, że trzeba zrobić mamografię. Jednak ona już daje mi skierowanie do onkologa. W jednej chwili mój świat się zawalił. Poczułam się tak, jakby ktoś wydał na mnie wyrok śmierci. Na tym etapie choroba jest niemal w 100% uleczalna, proszę więc nie robić tak nieszczęśliwej miny. Lekarka dodała mi otuchy. Bardzo dobrze, że zgłosiła się pani właśnie teraz. Im szybciej się tego pozbędziemy, tym lepiej. Robi pani badania regularnie? Zapytała mnie. Raczej nie, odpowiedziałam zgodnie z prawdą. A w rodzinie były przypadki raka piersi? Dopytywała dalej. Nie, przyszłam na to badanie przypadkiem. Odparłam wymijająco, bo przecież nie chciałam opowiadać pani doktor o kocie i o zasłyszanej rozmowie starszych dam. Na pewno pomyślałaby, że znacznie poważniejszy problem mam z głową niż z chorobą nowotworową. Onkolog potwierdził wynik badania USG. W lewej piersi był niewielki guz, który bardzo szybko został usunięty i zabrany do badania histopatologicznego. Na szczęście okazał się niezłośliwy. Gdy wróciłam do domu, moja rodzina urządziła przyjęcie powitalne. Ania wtuliła się we mnie i rozpłakała. Janusz też zaczął podejrzanie głośno pociągać nosem, a przecież do tej pory się trzymał. Tylko kot zachowywał się tak, jak zawsze. To znaczy najpierw łasił się do moich nóg, a potem, gdy usiadłam na kanapie, wskoczył mi na kolana i mrużąc po kociemu ślepia, spojrzał mi prosto w oczy.
Skąd wiedziałeś, kocie? Zapytałam go szeptem. Potem wzięłam go na ręce i przytuliłam do twarzy, na co przystał bez entuzjazmu. Na koniec ziewnął, ułożył się wygodnie i zaczął mruczeć. Może chciał mi powiedzieć, że teraz jesteśmy kwita, a może po prostu ucieszył się z mojego powrotu do domu. Zuzanna.